Cześć, siemanko, z tej strony Bartek. Dziś będziemy otwierać sobie dziesięć skrzynek i spróbujemy sobie nabić dziesiątą rangę na Shelly, Colcie i El Primo i pogramy sobie Bullem. E, dziś będziemy grali też z naszym widzem Miss. Tutaj gram Nitą, jak widzicie ma Franka, Nitę, Pam, Shelly, Jessie, Rose, Bulla, Colta, Daryla, Rico, Penny, El Primo, Broka, Barleya i Poco. E, dobrze, to zaczniemy sobie od otwierania skrzynek. Mam nadzieję, że nam coś dobrego dropnie. A na razie nic. Spoko, punkty do Nity. No, nowe wydarzenie, walka z bossem. Dobra, otwieramy teraz skrzyneczki. Nic, to Nity El Primo. Kurde, taki stresik, że nic nie dropniemy, a tyle się na te skrzynki napracowałem. O nie, o, klejnoty przynajmniej. Jeszcze sześć skrzynek. Nic nie dropło. Nie no, bez jaj, naprawdę. Nic nam nie dropło. Serio? Nie, najgorzej, nic nam nie dropło. Dobra, to ulepszymy Bulla. Nita, Colta i El Primo. Nic nam nie dropło niestety. To będzie, zagramy sobie Bullem na początek. No, ciekawe jak nam pójdzie w meczu. Więc zaczęliśmy mecz. O, mamy dwie skrzyneczki na początek. Cztery razy biorę. Kości. Dobra. Dobra, jest. O, Barleya. Dobra, po Barleyu. Ale lama. Ja, nie, jakby miał ulta. To po Broku by było. O nie, o nie, o nie, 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 to, to, to ten Barley. Ha. Dojechałem was. O nie. Zabrał Parkuba. Co za lama?
O nie, dobrze. Mis, na, mis nas uratował. Byśmy zginęli, stracili te par cuby. Dobra, chodź tu. O, jest spajki. Jest spajki i po spajkim. No i po spajkim. I wygraliśmy. Hmm. Dobrze, to zacznijmy od nabijania. To najpierw szelka. No, dawaj mis. No, dawaj gotowość. No. Kurde, zazdroszczę yy, Misowi, że ma tego Franka i Pam. Bo ja bardzo... To są moje ulubione postacie w Brawl Stars, a ja ich nigdy nie mogłem trafić. Co prawda tam trafiłem Bibi, na innym koncie miałem Leona. No ale nie mogłem, kurde, prawie wszystkie postacie oprócz Pam Franka. No ten mis rozwala przeciwników. Ole, dobrze, dobrze, dobrze. Mis się... No nie na sto procent, ale podejrzewam, że się mógł kurzyć jak ta... O nie, jakbym dał ulta, to by było po kruku. Ah, ej, dobra. Naparzanka ostra, tam jest Miss kontra Rose. Ciekawe, kto wygra. Nita. No, no killuj tą Nitą. No i po Nicie. Oh shit! O nie. Dobra. O nie, i Nita, najgorzej. Ciekawe, jak tam nasz o, Miss jest. Sześć par klubów. O nie, no i znowu i przegraliśmy. Czwarte miejsce mamy. Ale on miał farta. Trzecie miejsce. A jo, a ten tu. Kurde, chodzi sobie blisko strefy. Oni go zauważyli, raczej go zauważyli. Nie! Co? Kurde, to był milimetry.
Nie daj... Oh shit. Nie, jeszcze najgorzej. Kurde, nie, przegraliśmy to wielkie starcie! Jakbym jeszcze... Nie! Nie, kurde, jak blisko. O, niestety drugie miejsce, sześćset H P miała Nita. Misiek ją obronił. Kurde, szkoda tego. Dobra, dobra, zagramy jeszcze raz bólem. Nam dobrze poszło. Pierwsze miejsce. A on wybiera zadymiarza. Wybierz coś innego, to wybiorę Nitę. Bo chciałbym też Nitą zagrać w tym odcinku. O, Pam wziął. Dobra, to wyślemy do niego. Ja biorę Nitę. Ty biora, zabrałeś Pam. No. I gramy Nita i Pam w teamie. Myślę, że nawet spoko połączenie. Jak Pam postawi leczonko, Nita Miśka, no to jest spoczko. Dawaj, dawaj tą Pam, dawaj, dawaj. On też za dużo nie gra, Miss. Mi pisał na Messengerze, że dużo me nie gra. Więc podejrzewam, żeby miał dużo więcej pucharków, jakby grał tak normalnie. Yy, I więcej postaci, lepszych pewnie. Dobra, trochę dziwnie postawił te leczonko. No jakby rzucił bardziej do przodu, to by go zaraz chmura nie zniszczyła. Nie, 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 chodź do leczonka. No nie, jak zginąłem? Jakim prawem ja zginąłem? Ja się pytam, jak ja zginąłem? Nie, to jest niemożliwe. Na widoku postawił tak trochę. Myślałem, że nie zostawił Parkuba X D. Nie zostawił, zły człowiek. <laughs> Misiu, dawaj. Naparzaj w tego kolta złego. Misiu, dawaj. Dawaj, misiu, gogo. O nie. Zły Dynamike. Zabijemy go. O nie. Nie.
Nie. Co? Nie, na bez jaj. Dobra, drugie miejsce jest spoko. No i myślę, że na tym odcinek się zakończy. Pograliśmy Nitą, Bullem, Shelly. No i otworzyliśmy te dziesięć skrzynek i nam nic nie dropło. Więc cześć, do zobaczenia.